Siemanko widzowie, z tej strony firo i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj przeanalizujemy sobie update, który, jak ja to nagrywam, był wczoraj w Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczymy, co oni dodali, bo ja jeszcze nie grałem w tym update'cie, więc tak, y, Titanic Present dodali jakiś limitowany Titanic Pet, limitowany Huge Pety, Evolved Huge Pety, nowe, nowe Evolved Pety, nowy świat, nowe jajka, nowe pety, jakiś huge gift train, jakiś pociąg, jakiś huges for luck, y, Lucky Gingerbread, Lucky Gingerbread Machine, Titanic Present Upgrade, czyli jakiś upgrade do prezentu, jakaś maszyna, jakiś w ogóle Lucky Gingerbread, Tit- Snowstorm Survival, o, to jest ciekawe, Christmas Tree Refresh i czyli nowy, nowy huge pewnie w drzewku, limitowany czas, Hatching Contest, Gingerbread Clan, ba Clan Battles, a ja nawet klanu nie mam, co jest śmieszne, ale Super Holiday Pack i Candy Cane Pack. Zobaczymy sobie to wszystko. Yy, pójdźmy do nowy sklep Ice Phoenix, to jest jakiś mega luck gingerbread. Co to jest? dziesięć tysięcy points to jest mega luck. Patrzymy, co my tu mamy. Super Lucky Gingerbread. Co my tu mamy? Tutaj kolejne. Dzisiaj nie wydamy Robuxów, ale uwaga, już za niedługo, możliwe, że już za tydzień w końcu wydamy jakieś Robuxiki, czy to na Forever Pack, czy co, nie wiem. E, dobra. Yy, Super Holiday Pack. Ej, dobra, ty, to jest dobre. A to nie, bo to jest untradable. A co? Za tysiąc sześć... Ej, dobra. Ej, ja bym tu chciał, co? Jezu, jakie to jest O P, ile tu huge można. Mam jakieś Robuxy na koncie? Nie, nie mam Robuxów. W ogóle nie mam, mam zero. Ym, dobra, zobaczymy sobie, co dodali w tym nowym update'cie. To jest jakiś super lucky gingerbread, zobaczymy sobie wszystko. Wejdźmy sobie do nowego świata i się widzimy, jak już tam będę. A, jednak nie muszę robić cięcia, myślałem, że mi to dłużej będzie wczytywać. Co my tu mamy? Nasze drzewko. Weźmy sobie, zróbmy jednego rebirtha. Decorate. Czyli weźmy sobie, wrzućmy, ile ja huge petów. Mamy no huge, dwadzieścia trzy. Ej, dobra, ten huge podrożał. Czy ja go chcę wrzucać? Aha. Make dwadzieścia rainbow petów. To mi chyba nie zajmie długo. W sensie te unbreakablesy będą mi długo zajmować. Ale dobra, co, co to jest? Break siedemset pięćdziesiąt breakables. O Boże, no i o tym mówiłem, że to trochę zajmie. Ale w tym czasie możecie zostawić subika i łapkę w górę. W ogóle co to daje? Ja to mogę jakoś teraz użyć? To mi da jakiegoś lucka, czy co? Pokażcie mi ta łapka, co ją miałem.
Gdzie to jest? To będzie w tych eventowych. A z dwieście points to mega... Jakieś punkty do prezentu. Dobra, mam tutaj bombkę jakąś. Aha, siedemdziesiąt tysięcy bombka. No, mam tutaj coś, co mi przyspieszy. No dobra, użyjmy sobie coinsów, chyba nie musimy używać. Użyjmy sobie strong petsów. Criticalsy dwa. Strong petsy. I w sumie tyle. Myślę, że tyle nam powinno wystarczyć. Yy, bo mnie mega ciekawi, co oni tam dodaje, naprawdę. Możliwe, czyli to teraz jak zdobyć ten? Teraz jak mam zdobyć ten ornament? Ten, ale dobra, ten huge dwadzieścia trzy i pół miliona, no to w sumie jednego sobie zostawiłem, no to, to chyba dobrze. <laughs> Dobra, chyba się widzimy, jak będę miał ostatnią krainę czy coś. Dobra widzowie, zajęło mi to o wiele krócej niż myślałem, ale już jesteśmy na ostatniej krainie. Yy, co, ale tu musiałem, widzę, przeanalizować wszystko. Co to jest? Jakieś Rudolfy są giftowane, widzę. Free gift Golden Huge Rudolph, jakiś random. A ja bym też chciał. Ej, to tak co sekundę huge'a daje, to ile jest tych reindeerów daje? To są boty, patrzcie, Lexi Cute, Koncicia, to, to może być legit, Mondu, nie wiem, co tu się, widzę, dzieje, ale dobra, Titanic Present, to jest to, co mi daje lucka? Add luck. dwieście razy luck. I co? I to jest... I co mi to daje? Czekajcie, upgrade your mega present. Tutaj widzę, że możecie <coughs> upgrade, upgrade'ować prezent. A teraz jeszcze... O! Huges for luck. Użyjmy sobie jednego huge'a. Ojej, oj. Co ja zrobiłem? Wiem, widzę, poświęciłem się. You sense... Aha. I co? Increase your huge luck? Luck points? Huge boost, luck points. Increase huge luck for next. I co? Aha, ja tu mogę open now. Mam siedem procent szans na huge'a. Półtorej pro... Ej, dobra. zero zero cztery na Titan. Ej, dobra, widzę. Co to jest? Ej, dobra, pokażcie. siedem i pół procent na huge'a mam. Uwaga. Proszę. Jest! Huge! siedem i pół procent huge! Zwykły. Co jest? Dobra. Nie mam, widzę, pytań. Co jest? Huge'a mam. Ej, dobra, wiecie, co ja robię? Czekajcie, widzowie. Yy, bo właśnie w tej chwili zaryzykuję to tak potężnie, bo dam wszystkie moje gemy, a tak to ile jest razy jeden luckiem?
Yy, nie wiem, jakie są szanse. No więc co? Ja mam w to wywalone, widzowie, pod content sobie wydam z, z, z dwa huge sobie jeszcze wsadzę, więc co? Tylko że... A nie, bo to jest ten luck. Add luck. No items ten. Dobra, ale dobra, huge'ika nowego zdobyłem. I to wartego <laughs> dwadzieścia sześć milionów, dobra widzowie. Ciekawe to jest, naprawdę. Co prawda musiałem swoim huge'em, straciłem swojego huge'a tutaj, ale tak szczerze. Aha, bo to się wyzerowało, czyli to jest od nowa, dobra, to wiecie co? Kupię sobie te dwa huge i się widzimy za chwilę. Dobra widzowie, yy, ja sobie kupiłem dwa wilki, które wsadzimy, jeszcze sobie kupiłem tego boosta, co tutaj jest. Wiem, że on będzie pewnie tańszy, a jeszcze sobie tego boosta kupiłem i najpierw sobie otworzymy osiemset kluczy, bo jeszcze kupiłem, może akurat huge będzie. To wtedy będzie git. Tak sobie na szybko otworzymy, to nie jest żaden opening ani nic, za pięćdziesiąt milionów osiemset kluczy. Żeby chociaż może huge'ika zdobyć, żeby nie być, nie być taki stratny. Wiem, że za te pięćdziesiąt milionów, co wydałem na klucze, bym mógł mieć o wiele więcej, ale sobie to wszystko na spokojnie sobie to wszystko zrobimy. Ja tam się nie śpieszę. I tak będę miał trochę gemów z tych itemków. Yy, dobra. Niestety chyba huge'a nie będzie tym razem. A jak będzie, to dobrze. Zobaczymy. Wszystko sobie przeanalizujemy i chyba ostatnie sto kluczy zostało, tak? czterdzieści dziewięć. Będzie huge? Nie będzie huge, jeszcze trzy nam zostały. To troszeczkę jesteśmy na L, że tak to powiem, ale na spokojnie sobie weźmy sobie, otwórzmy najpierw te mini chesty. Więc no, przepraszam, jak będziecie słyszeć klikanie, ale ja chcę to jak najszybciej otworzyć, widzowie. I dobra, przetestujemy sobie naszego. Yy, zobaczmy, czy jakaś royalitka wypadła, albo overloadzik. No nie, ale chyba dwa X P charmiki. No, wchodzimy i wsadzamy tam dwa huge. I jeszcze te razy dziesięć tysięcy luck. Może akurat nam odda, może akurat będzie Titanic, kto wie. Pewnie nie będzie Titanica, ale no warto zaryzykować. Increase huge luck to sobie włóżmy. Dwa takie. Spoko, o Boże, dobra, nie, co ja zrobiłem. Jeszcze włóżmy sobie tutaj add luck. Dobra, pokażcie mi to teraz. <laughs> Uff, Jezu, jaki to jest ogromny. Mamy dwadzieścia siedem procent szans na huge'a, ile na Titanica? zero jeden, dobra, Titanica chyba nie trafimy, ale oby może chociaż huge, mamy ponad trzydzieści procent szans na huge'a. Więc może akurat jeszcze mamy takiego huge'a, dobra. Patrzymy i uwaga. Jest, mamy huge'a albo Titanica. Huge'a niestety zwykłego. Więc na lekkie L, znaczy no, na lekkie L, no w sumie biorąc pod uwagę, ile wydałem, to w sumie na trochę duże L.
Ale wiecie, pod content zaryzykowałem. Mamy dwa huge'iki dzisiaj. Później sobie te huge'iki sprzedam. Na spokojnie. Ale no, to było mocne. Niestety, ale tym razem nam luck nie dopisał. Ale dobra. Jeżeli ten filmik wam się spodobał, taki króciutki z analizy update'u, nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem. Na razie i cześć!